Hej, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak sprzątam moim świnkom morskim. Jak pamiętacie, mają na imię Lola i Bella. Lola u góry, a na dole Bella. Trociny już przedstawiam. Są normalne, zwykłe, dobre. Są one z Vitapola. Tutaj mam przygotowaną dla nich trawę i po plasterku sałaty. Jak już im zmienię, to oczywiście im to dam. Także ja już chyba nie będę więcej przedłużać, tylko powiem tak, mam też ciekawostkę o moich świnkach, dlatego że tutaj jest deska. A dlaczego? Dlatego, że czasem się gryzą i musieliśmy zrobić osobne, dlatego tak siedzą. Dlatego Lola jest u góry. A dlaczego jest u góry? Dlatego, że Bella była moją pierwszą świnką i miała pole na dole, dlatego zrobiliśmy Loli u góry. Myślę nad zakupem dla Loli domek, dlatego że teraz trochę nie fair, bo Bella już ma domek. Także napiszcie w komentarzach, czy mam kupić domek, czy nie. Bo ja się nie mogę zdecydować. Myślę, że tak. Także już nie przedłużam i powiem pierwszy etap mojego sprzątania świnką. Trociny Loli wyrzucam, a deskę myję. Potem Belli wyrzucam trociny i myję wszystko gąbką. Te resztki, które pozostały, ściany myję. Także widzimy się, kiedy już akwarium będę miała puste. Także widzimy się za chwilę. Jak widać, akwarium już mam umyte. W niektórych miejscach tam nie mogę umyć, szczególnie w tym, bo to jest główne miejsce załatwiania się od tej świnki Belli. Teraz czas nasypania trocin. Tak jak mówiłam, moje trociny mam z Vitapola. Takie trociny starczają, gdy dużo im kładę, tak więcej to starczają mi na 3 razy. A jeżeli kładę im tak mało, to płasko tak to starczają na 4, bo ogólnie się kładzie mało, żeby często im zmieniać. Także może ja tu nie będę szeleścić. Będziemy się widzieli, kiedy już będę miała nasypane trociny. Także widzimy się za chwilkę. Trociny już mam nasypane, jest trochę i więcej. Dlatego, jak wiecie, to jest też już od razu położyłam więcej, dlatego żeby już było dla tej świnki małej Loli, bo tak od razu im tak kładę. Także myślę, że już tutaj z boku już będę miała przygotowane dla Loli. Deska już jest mokra, na dworze się już suszy. Teraz czas chyba przygotowania Belli klatki. Także w tym rogu będę kłaść czerwony domek, tak jak na poprzednich filmach było pokazane. Tutaj robię miejsce na takie drewienko. A dlaczego drewienko? Po co jest? Po to, żeby podtrzymywało tą deskę, tą płytę Loli. Także tak mi się wydaje, że tak będzie. Teraz mogę jej położyć ogólnie smakołyka, ale może to będzie na końcu. Także teraz ja idę zobaczyć płytę, czy już wyschła. Także widzimy się za chwilkę. Płyta wyschła wspaniale. A dlaczego? Dlatego, że jest bardzo ciepło, bardzo nawet gorąco. Tego szybko wyschła. Już tutaj trociny przesypuję. Zaraz klatka będzie gotowa. Jeszcze te smakołyki trzeba im położyć, tam trawę i listki sałaty. Obawiam się, że Lola trochę nie będzie jeść tej sałaty, bo jej trochę nie lubi. Lola. Powiem wam też takie coś, że tutaj była taka deska zrobiona, żeby jej trociny nie spadały. Loli. Czyli tutaj jest jeszcze trochę, ale tutaj już obgryzłam normalnie do zera. Bo tak jak mówiłam w poprzednich odcinkach moich, że bardzo lubią obgryzać drewno, bo ostrzą sobie zęby. No także już tak wyglądają nasypane trociny. Tak jak no zwykle. Teraz tylko trzeba włożyć świnki i przygotować im jedzenie. Jedną ręką niestety nie dam rady, także widzimy się, kiedy już świnki będą w klatce. Świnki już są w klatce, ale tej Loli na górę będę musiała położyć niestety takie, już pokazuję, takie kratki, żeby ona nie wyskoczyła, ale oczywiście na to też muszę coś położyć, na przykład jakieś roślinki, coś takiego, gdy mam. O, teraz mogę im położyć oczywiście trawę oraz liście sałaty. O. Także tak przygotowana klatka już jest gotowa, zmieniona. Świnki się już bardzo z tego cieszą. No, jeszcze muszę jej tylko założyć wodę, bo zapomniałam. Wlać nowy i wyczyścić poidełko i będzie wszystko gotowe, także tak wygląda już klatka. Myślę, że Wam odcinek się podobał. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie odcinki ze świnkami i czy ten dzisiejszy Wam się podobał. Także w tym odcinku to już na tyle. I dziękuję za oglądanie. Także papa, widzimy się w następnym odcinku.